Kuchnia letnia, altana, cokolwiek, co zachęca do przebywania na świeżym powietrzu, powinna znajdować się blisko domu, bo komu się chce pokonywać dalekie dystanse. Ważne też, żeby była praktyczna, no i oczywiście pięknie wykonana. Tutaj ciekawym pomysłem jest to, że jest lekko zagłębiona, dzięki czemu powstały wygodne ławki. No i spójrzcie na ten piękny materiał. Tu się naprawdę chce siedzieć, prawda pani Miro?
Tak, jak najbardziej.
Skąd mają Państwo, mieli Państwo pomysł na tę ogrodową kuchnię?
Marzył mi się duży grill kamienny, ponieważ z mężem bardzo lubimy kamień. Właśnie taki y, kamień ekri z tej Jury y, krakowskiej, prawda? Nie ukrywam, że poszukiwałam właśnie takiego fajnego, ciekawego projektu. W czasopiśmie podejrzałam. No i coś takiego większego, okazałego, oczywiście ze strzechą. To też daje taki wyjątkowy klimat.
Kamień, o którym wspomina pani Mira, to wapień krakowski. Charakterystyczna kremowa skała, chętnie stosowana przez właścicieli ogrodów położonych w okolicach Krakowa. Tu pojawia się także w wykończeniach oczek wodnych czy suchej rzeki, która rozpoczyna swój bieg obok altany i płynie w dół zbocza.
Jak często płynie tędy prawdziwa rzeka?
No prawdziwa rzeka to płynie tylko wtedy, gdy są gwałtowne ulewy, chociaż nie płynie ona tak jak prawdziwa rzeka, tylko takim wolnym strumieniem, dlatego że jest tu bardzo dużo kamienia i ta woda wsiąka w ten kamień, tak.
A skąd jest źródło? Oprócz tego, że z, domyślam się, że z samego skłonu.
Projektując tutaj nasze siedlisko, myśleliśmy też, co zrobić z wodą, która będzie z dachów i która będzie, przepełni się z oczek. No i w związku z tym powstał projekt tej suchej rzeczki, żeby nas tu nie podtapiało, nie robiło nam tutaj rowów wodnych. W związku z tym rzeczka świetnie się spisuje, dlatego że odbiera wszystek nadmiar wody.
I doprowadza dokąd?
Nie doprowadza już, bo ta woda wszystka się rozsącza tutaj na długości całej rzeczki.